Nawet przenośna stalowa konstrukcja podtrzymująca łącze ugięła się pod naporem wichury. Trzeba ją było obniżyć, przerywając tok telewizyjnej transmisji. W przeddzień jednak nic nie zapowiadało nawałnicy na podkieleckim lotnisku. Przygotowaniom do przyjęcia Wielkiego Polaka przeszkadzały jedynie tłumy ciekawych bądź bardziej zapobiegliwych, którzy zawczasu chcieli zająć najlepsze miejsce. Na tego gościa czekali przecież Kielczanie przeszło 12 lat. Kardynał Karol Wojtyła bywał tu jako zwierzchnik krakowskiej archidiecezji. Jako papież miał pierwszy raz stanąć wśród wiernych z diecezji kieleckiej. 3 czerwca 1991 roku.
Słuchają Państwo specjalnego wydania porannych aktualności Dnia Radia Kielce za 14 minut godzina 6. U nas dalsze komunikaty dla zmotoryzowanych pielgrzymów. Przy naszym telefonie komisarz Marek Nowak z Komendy Wojewódzkiej Policji Drogowej w Kielcach. Halo, słuchamy.
Dzień dobry Państwu. Jest Państwa o trasach tranzytowych przez województwo kieleckie, gdyż dzisiaj jest już spory ruch na drogach województwa kieleckiego i część z Państwa pewnie będzie chciała ominąć Kielce. W związku z czym informujemy, że z kierunku Łodzi do Lublina jedziemy innymi trasami niż zazwyczaj. Otóż z miejscowości Niewachów, a więc na trasie numer 74, możecie Państwo skręcić w lewo na miejscowość Suchedniów, następnie na Bodzentyn, Nową Słupię i w Łagowie jest powrót na trasę numer 74.
Tu dovessi capitare a me.
I co teraz, dajemy jeszcze ten komunikat, czy już nie? Ten ostatni komunikat dajemy, czy później teraz? To tam ten ostatni komunikat. Dobra.
Względy bezpieczeństwa wymuszone pamiętną tragedią na placu Świętego Piotra, a także liczebnością papieskiego orszaku spowodowały, iż sam moment lądowania oglądali wierni z daleka.
Honor gospodarza przypadł naturalnie biskupowi ordynariuszowi diecezji kieleckiej, księdzu doktorowi Stanisławowi Szymeckiemu. Później było jak wszędzie tam, gdzie pojawia się drobna z pozoru, nieco pochylona wiekiem, biała sylwetka największego z Polaków.